Czym jest napomnienie miłości? I Ewagriusz pisze do Rufina, to jest wielkie, słodkie i przyjemne. Hmm? Czy napomnienie może być wielkie, słodkie i przyjemne? Po ludzku to jest niemiłe i dlatego to, co pisze Ewagriusz, jest zaskakujące. Ale wydaje się, że tu jest ta zależność od, ja to nazywam sobie trenera. Jeżeli widzisz, że trener, który cię prowadzi, cię kocha, jeżeli widzisz, że pragnie dla ciebie dobra, to jeżeli cię upomina, jeżeli y, zwraca ci na coś uwagę, co nie jest proste, to odbierasz to jako dobre, jako wyraz miłości do ciebie, że dzięki tym uwagom, tym upomnieniom będziesz mógł pójść dużo dalej, będziesz mógł osiągnąć to, czego rzeczywiście pragniesz. Tutaj Ewagriusz mówi, wielkie jest napomnienie miłości, słodkie są nagany, przyjemne są skargi miłości. No właśnie, tylko w ten sposób, kiedy rzeczywiście widzimy, że te napomnienia, skargi są z miłości i z pragnienia dobra wobec nas. Nawet to, co po ludzku jest dla nas trudne czy przykre, może się okazać wielkie i słodkie. Tego pragniemy, a to rozumiemy tylko w miłości.